Drodzy Państwo, zatem pora zacząć mecz w ramach 35. kolejki trzeciej ligi trzeciej grupy. Warta Gorzów kontra Gwarek Tarnowskie Góry. W tabeli. Zatem te różnice naprawdę tutaj są niewielkie i teraz zerknijmy na to, co się dzieje, ponieważ Surożyński tutaj zapewnił niemalże 100% sytuację.
Od pierwszego gwizdka
Się nie zmienił, w dalszym ciągu jest to 0-0. Zobaczymy, co wyniknie z tej akcji. Stawikowski zamyka Szałas. Piłka pod nogami Surożyńskiego. Ale to uderzenie zbyt czytelne, zbyt delikatne Barbusa.
z wykorzystaniem
Barbus zagrał do środka, napędza akcję Rakowiecki. Rakowiecki. I tutaj co będzie w tej sytuacji? Jest żółta kartka, to jest 17 metr.
bezpiecznie
Zobaczymy, jak rozwiążą ten stały fragment gry zawodnicy Gwarka. Uderzenie, broni Kamil Lech. Sytuacji. Mikołajczak jest tutaj Stawikowski. Stawikowski pokusił się o uderzenie z dystansu, nawet czerwonymi.
czasu.
Teraz świetnie Sikorski odnalazł Posmyka. Posmyk na pole karne, skakał tam do piłki. W tej sytuacji Kraus i Poniedziałek teraz uprzedzony. Udał się w ten narożnik. Surożyński oddał futbolówkę swojemu koledze. Zamyka akcję Szałas. Szałas, jednak piłka przeniesiona nad bramką i zagranie dalekie od ideału.
Ale to i za chwilę.
Pędzi teraz Barbus. Rozegrał akcję do boku. Zobaczymy, co wyniknie z tej sytuacji. Udało się dośrodkować piłkę. Ruszył teraz Kuliński. Rakowiecki. Co wyniknie z tej sytuacji z dystansu? Teraz uderzał Rafał Kuliński. No, ustawać się na takie pogawędki krytykujące jego decyzję. Szałas. Szałas w tej sytuacji do Krauza. Jest jeszcze Poniedziałek. Posmyk na lewą nogę. Posmyk. Posmyk. Surożyński. Ale dlaczego tak lekko?
Broni Mateusz Rosół, arbiter Robert Parysek kończy tą pierwszą odsłonę.
Te drużyny będą raczej czekały na taką jedną dogodną sytuację, może na jakiś stały fragment gry, który tutaj będzie mógł przychylić szale na korzyść jednej z drużyn. Teraz bardzo groźna sytuacja pod bramką Kamila Lecha.
Widzisz już to, o czym mówiłeś, czyli tutaj takie raczej spokojne wyczekiwanie tego, co zaproponuje przeciwnik, a tutaj na pewno też ten komfort.
Sięga do swojej kieszonki.
Ależ teraz nie wiedzieć jakim cudem
Paweł Kraus. Cyprian Poniedziałek, dobre przejęcie zawodnika z numerem 23. Surożyński strzał, ale niestety nie ma Mikołajczaka, dlatego trzeba tutaj asekurować te boki obrony, a teraz tutaj proszę bardzo, zagranie, jest sytuacja i bardzo dobrze Warta Gorzów.
Ślewicki, Obuchowski znalazł tutaj Boryckę, Borycka.
I bardzo łatwa piłka. Cofnięcie do obrony. Teraz dobre zagranie na skrzydło. I niestety rzut karny dla drużyny Gwarka Tarnowskie Góry. Zagrywał tam ręką jeden z zawodników. Lech przygotowany, skupiony. I niestety tracimy bramkę w 76 minucie.
Dawid Jarka wpisuje się na listę strzelców. No niewygodna pozycja do odrabiania strat. 1-0 dla Gwarka Tarnowskie Góry.
Teraz wysoko. Drużyna Gwarka Tarnowskie Góry, zagranie w pole karne. I niestety 2-0.
Jest 2-0. Tutaj Oktawian Obuchowski na raty. Najpierw jego strzał odbity, później ta dobitka już całkowicie bez szans w tej akcji był Kamil Lech.
30 sekund plus to, co doliczy dla nas arbiter dzisiejszego spotkania, pan Robert Parysek. Teraz strzał Nowakowskiego bodajże jednak, chociaż jeszcze pozwoli wznowić tutaj grę zawodnikom Gwarka. Albo jednak nie. Niestety kończy dzisiejsze spotkanie. Wynik 0-2.
I drodzy Państwo, starcie w ramach 35. kolejki kończy się ostatecznie zwycięstwem 2-0 zespołu Gwarka Tarnowskie Góry.